Cześć, dzisiaj mam dla Was ulubieńców modowych, czyli pierwszy filmik taki na kanale. I zobaczymy, czy taki film przypadnie Wam do gustu, czy nie. Jeżeli tak, to będę takie filmy robić częściej. No a jeżeli nie, to po prostu na tym filmie przestaniemy. I tutaj w tym miesiącu nie mam zbyt wielu rzeczy, ponieważ nie chciałam też z każdym ubraniem się powtarzać, bo niektóre rzeczy już widzieliście bardzo często i tak no nie do końca chciałam Wam to pokazywać. I tak będzie parę rzeczy, które już widzieliście. Ale jeżeli to Wam się spodoba, to już obiecuję, że w następnym miesiącu pokażę Wam coś innego. Więc pierwszą rzeczą jest taka czarna, zwyczajna bluzka. I ona jest z firmy, ze sklepu Orsay. I ja tą bluzkę mam już od dosyć długiego czasu i tak gdzieś z rok temu bardzo często ją nosiłam, natomiast później ta przeprowadzka i to wszystko, ta bluzka gdzieś mi zaginęła. No i ostatnio właśnie ją znalazłam i sobie o niej przypomniałam i teraz bardzo często ją noszę. I ona jest na tyle uniwersalna, że pasuje mi i do spódnicy, i do spodni, no i że jest czarna, czyli do każdego koloru. I ostatnio właśnie bardzo często nosiłam tą bluzkę, spodnie jeansowe, ten szal i po prostu płaszcz. I niby tak prosto to wyglądało, ale jednak no mi się podobało, dlatego koniecznie muszę Wam pokazać tą bluzkę. I właśnie fajnie jest mieć czasami w szafie taką zwyczajną, prostą, luźną, czarną bluzkę na 3/4 z takim opadającym ramieniem, ponieważ ona niby jest prosta, ale jednak ciekawie wygląda każdy zestaw z nią skomponowany. Dalej, skoro już pokazałam Wam to, to też Wam pokażę, ale już nie będę dużo o tym mówić, ponieważ już widziałyście ten szal milion razy. No i to jest właśnie szal z H&M-u, który cały czas możecie kupić. I czemu Wam go pokazuję? Ponieważ jest to najczęściej noszony szal w tym miesiącu. I on jest bardzo ciepły, bardzo fajnie wygląda i do tej parki takiej zgniłej, zielonej, i do tego płaszcza z takiego, który też Wam zaraz pokażę. I naprawdę bardzo fajnie mi się z nim chodzi, bardzo ładnie wygląda, przynajmniej tak mi się wydaje do mojej karnacji, więc jestem z niego bardzo zadowolona i cieszę się, że go kupiłam. Teraz Wam pokażę rzecz, którą nie pokazywałam Wam jeszcze nigdy tak centralnie w filmie, ale ona była tutaj z tyłu na wieszakach i bardzo często się o nią pytałyście. I to jest taka koszula w kratę. Ona jest ze sklepu Cotton Field i to jest, od razu mówię, koszula męska. No i ona nie jest moja, ale dosyć często ją nosiłam w tym miesiącu, bo ona jest taka fajna, luźna i też fajnie wygląda do spodni i do zwykłej białej podkoszulki albo czarnej i fajnie właśnie to wygląda i też nosiłam po prostu rozpiętą. Czasami sobie związywałam tutaj te końce w talii, jeżeli chciałam mieć bardziej podkreśloną i też bardzo fajnie to wygląda i strasznie podoba mi się kolorystyka, bo tutaj jak widzicie jest taka malinowa czerwień z takim dosyć jasnym granatem.
Więc bardzo to fajnie wygląda. I właśnie chciałam sobie kupić taką koszulę w kratę, ale jednak w sumie mam jedną taką i muszę chyba ją zabrać, bo mam ją w żarach i wtedy będę ją nosić, ale ta jest właśnie fajna, bo ona jest dla mnie luźna, a resztę, które mam, są na mnie takie bardzo opięte, więc w tej się najlepiej właśnie czuję. Teraz pokażę Wam rzecz, którą też już widziałyście, ale tylko raz, dwa Wam śmignę, ponieważ naprawdę z połowę miesiąca chodziłam właśnie w tym swetrze i to jest sweter z H&M-u, który bardzo często mogłyście zobaczyć w tym ostatnim miesiącu i ich już niestety nie ma w H&M-ie, ale ostatnio przeglądałam sobie stronę Romwe i tam znalazłam bardzo podobny sweter, też właśnie z takim tutaj moherkiem i chyba on był troszeczkę jaśniejszy, ale jeżeli będziecie zainteresowane, to w opisie dam Wam link i będziecie mogły sobie zobaczyć. Nie pamiętam, ile on kosztował, ale stawiam, że około $30, czyli 9 dych, no trochę dużo, ja za niego zapłaciłam 45 zł, więc o wiele mniej, no ale jeżeli będziecie zainteresowane, to możecie sobie tam zajrzeć. Więc to jest kolejna rzecz, nie wiem, gdzie mam to wieszać. Okej. I teraz już przedostatnia rzecz, czyli jak widzicie, dosyć mało tutaj mam rzeczy. To jest właśnie ten płaszcz i to jest płaszcz z C&A. I dlaczego Wam go pokazuję? Ponieważ on jest fajny, on jest teraz idealny na tą porę, ponieważ ja sobie ubieram pod spód po prostu bluzkę na krótki rękaw, zakładam płaszcz i jest mi ciepło, bo on jest dosyć ciepły i tak sądzę, że zimą też będę w nim chodzić, jeżeli nie będzie takich mrozów minus 15 stopni. To myślę, że ten płaszcz spokojnie się sprawdzi i on naprawdę bardzo fajnie wygląda tak zwyczajnie, codziennie, idealny jest właśnie na co dzień, ale też fajnie wygląda do szpilek i do takiego troszeczkę bardziej eleganckiego stroju. I on cały czas jest w sprzedaży, więc jeżeli będziecie zainteresowane, to możecie sobie pójść do C&A. On normalnie kosztuje chyba 220 zł, ale ja go kupiłam na przecenie i zapłaciłam za niego około 170 zł, więc wydaje mi się, że za taką cenę naprawdę się opłaca. I też podobne widziałam na Romwe, ale też był pewnie droższy, bo no nie wiem, na Romwe czasami są takie rzeczy, że są dosyć drogie, a niektóre są tańsze, ale to pewnie już zależy od jakości ich wykonania, więc może tam ten płaszcz też będzie fajny, więc no możecie sobie zajrzeć. Ale jeżeli macie gdzieś obok C&A, to tam też Wam polecam. Okej, i już ostatnia rzecz. Już ostatnia rzecz i to będą spodnie. Chciałam Wam pokazać jakąś spódnicę, ale w tym miesiącu jeżeli nosiłam jakąś, to nosiłam tą różową od mojej mamy, którą też już widziałyście milion razy, więc już Wam nie będę jej pokazywać. Ale zaczęłam nosić spodnie, bo jednak to jest dużo szybsze niż ubieranie jeszcze rajstop.
I dużo, no nie wiem, mi szybciej się jakoś wolę ubrać rano spodnie niż męczyć się z rajstopami i ze spódnicą. I to są te spodnie, to są takie spodnie w panterkę. I mogłyście je zobaczyć też na Outfit of the Week, więc też Wam ten film podlinkuję. W ogóle na moim kanale jest teraz rozdanie, więc jeżeli jesteście zainteresowane wygraniem właśnie voucherów na $50 do Romwe, gdzie byście mogli właśnie kupić sobie ten sweter, to zapraszam Was tutaj. Tutaj będzie link, więc tam możecie sobie wejść i wziąć udział w rozdaniu. A wracając do spodni, to są właśnie te spodnie, które mogłyście zobaczyć już na tym Outfit of the Week. Ja je kupiłam rok temu na wyprzedażach w Stradivariusie i nie sądziłam, że aż tak bardzo je polubię, ale naprawdę świetnie mi się w nich chodzi, one są bardzo wygodne, mają oczywiście panterkę i bardzo fajnie wyglądają razem w połączeniu z tym swetrem, bo to jest mniej więcej ta sama kolorystyka, więc fajnie to wygląda i do tego lity czy workery i też naprawdę fajny strój już mamy gotowy. Jeżeli chodzi o biżuterię, mam jedną rzecz i to jest naszyjnik, który pokazywałam Wam w ostatnich zakupach. Jest to naszyjnik z Bershki, zapłaciłam za niego 19,90 i tutaj jest napisane na tej takiej plakietce Love, Peace, Trust. No i bardzo fajny, on jest bardzo fajny, ponieważ jak widzicie jest bardzo delikatny i też pasuje do większości rzeczy, bo tak fajnie urozmaica nam szyję. Też chciałam pokazać Wam ten łańcuch z Romwe, ale stwierdziłam, że jednak ten naszyjnik częściej nosiłam, dlatego zdecydowałam się właśnie ten pokazać. No i oczywiście moim stałym ulubieńcem jest ten zegarek z Fossil, który noszę cały czas. I mam już go od roku i jak na razie nic się z nim nie dzieje, dlatego jestem z niego zadowolona. Jeżeli chodzi o model, nie, niestety nie ma, więc nie wiem, to jest po prostu chyba jeden z popularniejszych modeli, bo tutaj ma takie brylanciki, więc też jest bardzo fajny. Więc to jeżeli chodzi o biżuterię. Więc jak widzicie, to już to wszystko. W tym miesiącu jakoś nie szalałam z tymi ubraniami, nie stroiłam się nie wiadomo jak. Zresztą widzicie, praktycznie każda rzecz jest taka bardziej codzienna i na pewno nie elegancka. Jeżeli jesteście ciekawi, jacy będą moi ulubieńcy w modowi w przyszłym miesiącu, to klikajcie kciuki w górę pod tym filmem. Nie wiedziałam, co mam do końca powiedzieć. Tak, klikajcie kciuki w górę pod tym filmem i to pewnie będzie tutaj. Ale nie, tutaj. Dobra. Tutaj, jeżeli Wam się ten film spodobał, jeżeli chcecie więcej takich filmów, możecie też mi pisać w komentarzu, jacy byli wasi ulubieńcy, albo co sądzicie o moich ulubieńcach. I to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Buziaczki! Pa!